Wielu osobom TikTok kojarzy się z aplikacją dla dzieci, gdzie się głównie, nie wiem, śpiewa, tańczy i robi takie dziwne wygibasy. Ale czy jest to prawda? O tym w dzisiejszym odcinku. TikTok to aplikacja, której główna funkcjonalność polega na możliwości wysyłania bardzo krótkich materiałów wideo, takich do sześćdziesięciu sekund, to jest maksymalna ilość, i stworzona przez chińskie przedsiębiorstwo ByteDance, które za miliard dolarów wykupiło Musical.ly, które polegało no praktycznie na tym samym. Także TikTok to przede wszystkim platforma społecznościowa i tutaj kilka punktów, na które trzeba zwrócić uwagę. Po pierwsze, bije rekordy popularności ze wszystkich aplikacji, jakby żadna inna aplikacja, czy Facebook, czy Instagram tak szybko się nie rozrastała, bo mówimy tutaj o ponad dwóch miliardach pobrań w ciągu trzech lat i ponad sześciuset milionów użytkowników online każdego miesiąca. Oczywiście póki co Facebook czy Instagram mają więcej użytkowników, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że są przez, no, no, są dwa razy dłużej, ponad, ponad dwa razy dłużej. Czy jest to aplikacja dla dzieci? Okazuje się, że nie. Statystyki pokazują, że użytkowników poniżej dwudziestego roku życia jest tylko trzydzieści trzy procent, natomiast użytkowników powyżej trzydziestego roku życia jest ponad trzydzieści pięć procent, więc więcej jest użytkowników powyżej trzydziestego roku życia niż poniżej dwudziestego. W dodatku TikTok zaczął wprowadzać pewne ograniczenia dla osób nieletnich, czy to w związku z tym, że mają prywatne konta i mogą wrzucać materiały tylko dla osób, które je śledzą, czy też właśnie powyżej bodajże piętnastego roku życia, między piętnastym a osiemnastym mają ustawioną prywatność, ale mogą sobie to zmienić na publiczne. Niemniej jednak chodzi mi o to, że dzieci takie powiedzmy, nie wiem, dziesięcio-dwunastoletnie będą miały konta prywatne. Przeciętny użytkownik spędza na tej aplikacji około pięćdziesięciu dwóch minut, odpalając ją w ciągu dnia około ośmiu razy. I jak chodzi o najlepiej zarabiającego twórcę na TikToku, jest to Addison Rae, nie wiem jak się czyta dokładnie to nazwisko, ale zarobiła ona, czy tam no, jej przychody wynoszą około pięć milionów dolarów w ciągu roku. I tu raczej mówimy tylko o reklamach, w sensie o, o to, ile zarobiła od reklamodawców. Także na pytanie o to, czy warto być na TikToku, no muszę odpowiedzieć twierdząco. Bez względu na to, w jakim wieku jest grupa odbiorców, do której chcecie trafić, to znajdziecie ich po prostu. W, wśród tylu użytkowników, tak naprawdę w każdym wieku, znajdziecie spokojnie no, każdego, kogo chcecie. No, może powiedzmy osoby powyżej pięćdziesiątki to będzie jednak mniejszość i ich raczej bym szukał powiedzmy na Facebooku, co nie zmienia faktu, że na TikToku warto być z jednego cholernie ważnego powodu. A chodzi dokładnie o algorytm TikToka, który można powiedzieć, że nie działa, w sensie on jest przychylny dla twórców, ale koniec końców można powiedzieć, że on średnio działa, dlatego że dobrze działający algorytm będzie nam podsuwał materiały, które są podobne do tych materiałów, które śledzimy, albo do osób, które śledzimy.
W momencie, gdy ten algorytm nie jest dobrze wypracowany, no to zaczyna nam podsuwać wszystko. I tak jest w tym momencie na TikToku, dlatego że liczba użytkowników do ilości kontentu ma się nijak, jak na przykład liczba użytkowników i kontentu na Instagramie. Że na, na Instagramie mamy powiedzmy pięćdziesiąt razy więcej materiałów przy tej samej liczbie użytkowników, przez co też ciężej jest trafić do nowych osób. Także TikTok to jest jedyne miejsce w internecie, w którym można mieć na przykład stu obserwujących, wrzucić jakiś film, który będzie wiralem i osiągnie na przykład milion wyświetleń i dojdzie nam z jednego filmu powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy obserwujących. Zresztą ja tak miałem, że przy kilkunastu tysiącach zrobiłem, e, nagrałem TikToka, który miał ponad milion wyświetleń. Dodatkowo TikTok to jedyna platforma, która przede wszystkim promuje innych twórców, bo chodzi o to, że jeżeli wejdziemy na przykład na Instagrama, to główna nasza tablica, w sensie pierwsze co widzimy, to osoby, które obserwujemy. Na TikToku z kolei pierwsza, e, pierwszy ekran, który dostajemy, to jest ekran dla ciebie. I są tam materiały zarówno od osób, które śledzimy, ale też od osób właśnie, które nam podsuwa TikTok. Więc można powiedzieć, że TikTok właśnie wspiera mm, twórców, których po prostu nie znamy. Oczywiście jak na każdej platformie tutaj również króluje rozrywka i mógłbym powiedzieć, że tutaj najwięcej tej rozrywki jest, no bo jednak w sześćdziesiąt sekund ciężko przekazać coś merytorycznego, ale jak najbardziej się da, jest dużo takich powiedzmy kont, które są typowo merytoryczne, które są typowo edukacyjne, można z nich wiele wyciągnąć i twórcy na tym naprawdę zarabiają niemałe pieniądze. Zasubskrybuj mój kanał, żeby dowiedzieć się, jak zarobić właśnie na TikToku, jak wybić się na TikToku, bo o tym będzie w kolejnych filmach. A teraz już na sam końcu w komentarzu pod tym filmem napisz swój nick z TikToka, a jeżeli jeszcze go nie założyłeś, to koniecznie zrób to właśnie teraz.